Witajcie serdecznie, tutaj ojciec Romek Gruszewski, kolejny nasz dzień okularnika kursu Modlitwy Uważności. Dzisiaj będę komentować krótko Ewangelię według świętego Mateusza, rozdział osiemnasty, wersety od dwunastego do czternastego. Posłuchajcie, to jest ta przypowieść o zabłąkanej owcy w wersji Mateusza tym razem. Jezus powiedział do swoich uczniów: jak wam się zdaje? Jeśli ktoś posiada sto owiec i zabłąka się jedna z nich, to czy nie zostawi dziewięćdziesięciu dziewięciu na górach i nie pójdzie szukać tej, która się błąka? A jeśli mu się uda ją odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż dziewięćdziesięciu dziewięciu tymi, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło nawet jedno z tych małych. Moi drodzy, Bóg nie chce potępić grzesznika. Jakkolwiek może nam się to wydawać oczywiste i, i, i to jest takie, no, no tak, no tak, Bóg nie chce potępić człowieka, nie chce potępić grzesznika, to, to nie jest to takie oczywiste, myślę, że dla wielu z nas chrześcijan. Jest w nas takie myślenie, które ciągle kwestionuje Bożą miłość wobec nas i ciągle mamy ten taki lęk w sobie, niepokój, który mówi nie, nie, jednak Bóg, Bóg to jednak nie do końca. On wszystkich innych może tak kocha i, i lubi, ale mnie to raczej nie. Ja zawsze wtedy zadaję takie pytanie, what makes you so special? Co czyni ciebie tak bardzo wyjątkowym, że nagle jesteś wyjęty z całej ludzkości i akurat ciebie Bóg nie pokocha, ciebie, tobie Bóg nie przebaczy. Jest to bardzo przewrotny sposób uczynienia siebie kimś bardzo wyjątkowym, <laughs> mimo wszystko jednak. I jest bardzo mocno takim myśleniem koncentrującym nas na nas samych. Jesteśmy mistrzami w takim obwinianiu się ciągle i takim myśleniu o sobie, że, że jesteśmy beznadziejni. Skutek tego jest taki, że cały czas myślimy o sobie, o tej naszej słabości, o tej naszej beznadziei, ale cały czas się koncentrujemy na sobie. Czy myślę o sobie źle, czy myślę o sobie dobrze, myślę o sobie. I na modlitwie też często nam to towarzyszy. Ale nie o tym przede wszystkim dzisiaj. Chciałem dzisiaj przede wszystkim zwrócić uwagę waszą na to, że Bóg jest absolutnie pierwszym inicjatorem procesu nawrócenia w człowieku. Że On nie, nie czeka, aż my w pewnym momencie się obudzimy i tak sobie pomyślimy, że a może jednak e, warto. Bóg jest w tej przypowieści pokazany jako ten, który ma inicjatywę i który szuka człowieka, który się zabłąkał. W ogóle temat zabłąkania to jest sposób, w jaki Jezus wielokrotnie w Ewangelii mówi o grzeszniku, mówi o grzechu, jako o zagubieniu. Idźcie do owiec, które poginęły z domu Izraela. Szuka owiec zagubionych.
Przyszedłem, żeby ocalić to, co zginęło. No właśnie, takie, takie, takie rozumienie i takie adresowanie tej, tej, tej rzeczywistości przez Jezusa, który właśnie podkreśla to, że co się ostatecznie wyraża w tych słowach Jezusa, kiedy jest przybijany do krzyża, kiedy jest zabijany, Bóg mówi, Jezus do Boga Ojca mówi, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Tak jakby grzech był powodowany jakąś taką nieświadomością, głęboką nieświadomością, głębokim wewnętrznym pogubieniem, zagubieniem. Wielu teologów właśnie w ten sposób też rozumie potępienie, że ono się nie dokonuje dlatego, że Bóg potępia człowieka, dlatego, że tak naprawdę człowiek sam siebie potępia. Jeżeli jest ono możliwe, to właśnie w taki sposób. Boga, który chce uratować człowieka, ale ten człowiek nie chce być uratowany. To jest wielki dramat. Głęboko wierzę w to, że jednak Bóg znajduje na to jakiś sposób i, i jest w stanie ocalić każdego człowieka, nawet największego grzesznika. Mam na to nadzieję, modlę się o to w każdej Eucharystii i w każdym różańcu. Bóg nas znajduje i nas przyprowadza. Zwróćcie uwagę, że wszystko robi On. W tej przypowieści to jest bardzo mocno podkreślone. I cały czas jakby w tej, w tej, w tej drodze duchowości kontemplacyjnej my balansujemy tymi dwoma takimi wymiarami. Co, to, co ja robię, to, co Bóg robi. I, i oczywiście cały czas jest to i, który jest i moim zaangażowaniem, i robieniem Boga. Yy, Ale ostatecznie rozumiem to tak, że to jest Jego, Jego łaska, że to wszystko, co ja czynię, czynię z Jego łaski. I angażuję się na sto procent, bo głęboko wierzę, że taka jest Jego wola, ale to jest Jego działanie, przede wszystkim Jego działanie we mnie. Jego działanie we mnie. On mnie znajduje, On mnie bierze na ręce, On mnie przyprowadza z powrotem do stada. On powoduje we mnie nawrócenie, On powoduje, daje mi łaskę wewnętrznego nawrócenia, przemiany myślenia, głębszej świadomości tego, kim jest i kim ja, kim ja jestem. W drodze kontemplacyjnej to Bóg jest pierwszym, absolutnie pierwszym we wszystkim, co się dzieje. Inicjatorem działania, samym działającym, samym przemieniającym w nas. My właśnie w tej drodze pozostajemy aktywnie bierni. To znaczy, że to, co robimy, to zaprzestajemy działania, zdajemy się całkowicie na Niego. Pozwalamy Mu się odnaleźć i przyprowadzić. W czasie i sposobie, w jaki chce.
Bo nasza inicjatywa doprowadziła do tego, że się zgubiliśmy, że się bardzo pogubiliśmy. I możemy nawet teraz odczuwać lęk taki zagubienia, jak to jest. To już nie wiem, co jest prawdą, co nie jest prawdą, co mam robić, czego nie mam robić. Czy mam myśleć, czy nie mam myśleć, czy mam się starać, czy się nie mam starać. To wszystko jest niepokój naszego umysłu, który nagle traci kontrolę, bo do tej pory miał kontrolę nawet nad modlitwą i nad Bogiem. Teraz ją traci. Pozwólmy mu się odnaleźć. Zatrzymaj się, usiądź i czekaj, aż on przyjdzie i ciebie znajdzie. Zapraszam do wspólnej medytacji, do rachunku sumienia i do momentów uważności, oczekiwania, trwania na Boga. Dobrego dnia.